Witaj w świecie Karolki. KaRollka i przełamany lęk jeżyka. Do magicznego lasu przyszła zima. Śnieg otulił drzewa i polany białym puchem, a mróz szczypał w nosy, przynosząc radość wszystkim mieszkańcom. Karolcia postanowiła wykorzystać ten piękny dzień na spacer z Kicusiem, swoim najlepszym przyjacielem. Razem planowali znaleźć idealne miejsce, gdzie mogliby zbudować wielkie iglo. Wkrótce dołączyli do nich zaciekawiona wiewiórka Tosia, zamyślona sowa Hela i jeżyk Franek, który każde zdanie zaczynał od swojego ulubionego.
Eee, a wiesz?
Wszyscy razem biegali, ślizgali się po ścieżkach i zjeżdżali z małych górek. Ich śmiech niósł się echem po całym lesie. Nagle KaRollka zatrzymała się i wskazała na błyszczącą taflę lodu.
Spójrzcie, jakie piękne lodowisko!
Zawołała z zachwytem.
Może zamiast budować iglo, pojeździmy na łyżwach?
Świetny pomysł.
Zgodził się Kicuś, podskakując z radości.
Tylko nie mamy ze sobą łyżew.
KaRollka uśmiechnęła się i spojrzała na niego z błyskiem w oku.
Kicuś, jesteś najszybszy w całym lesie. Może pobiegniesz do domu po nasze łyżwy?
Zając aż podskoczył z ekscytacji.
To bardzo ważna misja, więc biegnę od razu.
Powiedział dumnie i zniknął w mgnieniu oka za zakrętem.
A wiesz?
Zaczął jeżyk Franek.
KaRollko, jak się rozgrzać przed treningiem?
Oczywiście, Jerzyku. Trzeba machać rękami, skakać wysoko i robić pajacyki.
Wkrótce wszyscy przyjaciele ćwiczyli. Wiewiórka Tosia wymachiwała ogonem, sowa Hela rozkładała swoje skrzydła, a jeżyk Franek podskakiwał, choć trochę niepewnie. Każdy czuł, jak robi mu się cieplej i radośniej, mimo mroźnej zimy. Po chwili zza drzew wyłonił się Kicuś z wielkim workiem pełnym łyżew.
Hej, hej, już jestem!
Zawołał, a KaRollka przytuliła go serdecznie.
Jesteś szybki jak błyskawica. Dziękujemy, Kicuś.
Każdy założył łyżwy i powoli wkroczył na lód. KaRollka jako pierwsza pokazała, jak sunąć po tafli z lekkością.
Łyżwy to jak zimowe rolki.
Śmiała się, obracając się z gracją. Przyjaciele zaczęli naśladować Karolkę, ślizgając się coraz śmielej. Wiewiórka Tosia próbowała kręcić piruety, sowa Hela rozpościerała skrzydła, a Kicuś śmigał z zawrotną prędkością. Wszyscy bawili się wspaniale.
Zróbmy węża!
Zaproponowała Hela.
Złapmy się za ręce i spróbujmy jechać razem.
Wszyscy się zgodzili, ale wtedy Jerzyk Franek zamilkł i spuścił wzrok.
A wiesz, ja chyba nie dam rady.
Powiedział cicho.
Boję się, że się przewrócę.
KaRollka podeszła do niego i delikatnie ujęła jego łapkę.
Nie bój się, Jerzyku. Będziemy cię trzymać z dwóch stron. Nie pozwolimy ci upaść.
Przyjaciele zawsze dbają o siebie.
Dodała sowa Hela, uśmiechając się ciepło. Jerzyk spojrzał na nich z wahaniem, ale w końcu pokiwał głową i nieśmiało stanął na lodzie. Początkowo jechał powoli i ostrożnie, mocno ściskając dłonie przyjaciół. Ale z każdą chwilą czuł się coraz pewniej. Wkrótce śmiał się i kręcił razem z nimi w kółko, zapominając o swoim strachu.
A wiesz, to była najlepsza zabawa w moim życiu.
Powiedział z szerokim uśmiechem.
Bo odwaga i przyjaciele to najlepsze połączenie.
Odpowiedziała KaRollka, patrząc na swoich towarzyszy. Drogie dzieci, morał z tej bajki jest taki. Nie bójcie się próbować nowych rzeczy. Z pomocą przyjaciół każde wyzwanie staje się łatwiejsze, a radość ze wspólnej zabawy jest największym skarbem. Czytała Dominika Miklaszewska.